Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz zdobyć darmowe nagrody w Fortnite. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz do wejścia na mojego Instagrama Weziwek podłoga. Oprócz tego zapraszam również do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. Byłbym wam serio, ale to serio mega, mega wdzięczny, ponieważ dla mnie jako dla twórcy jest to ogromne wsparcie. Ponadto widzowie, każdy komentarz o treści szkoła serduszkuje, także napiszcie w komentarzu szkoła, a ja wam przypinam serduszko. W dzisiejszym filmie opowiem wam troszeczkę o darmowych nagrodach oraz o Fortnite sezonie O G. Także myślę, że ciekawy odcinek, więc zapraszam już do oglądania. Dobra widzowie, no i myślę, że możemy przejść do takiego dosyć ciekawego infa na temat Fortnite sezonu O G, a bardziej na temat końcówki tego sezonu. Ponieważ ogólnie, no to jak pewnie wiecie, będziemy mieli ogromny event, ale to dosłownie ogromny event pod koniec tego sezonu, który wprowadzi nas właśnie do Fortnite O G. I w ogóle Fortnite O G będzie już za pięć dni, także naprawdę, naprawdę super i naprawdę jest to niedługo. No i ogólnie wiemy coraz więcej o tym evencie, który nas wprowadzi do tego Fortnite'a O G, ponieważ generalnie, no to będą odtworzone na ekranie jakieś takie rolki, oprócz tego no to będzie aktywny Rift Beacon podczas eventu, oprócz tego no to niektóre punkty P O I oraz niektóre obszary po prostu zostaną zniszczone lub usunięte na mapie, no ale no to to wiadomo. No a do tego, no to ogólnie będzie wiele po prostu efektów i tak samo będzie na przykład pozmieniane niebo, więc no naprawdę będzie to wielki, wielki event i naprawdę no będzie on wyglądał po prostu, widzowie, kozacko, także naprawdę, naprawdę warto być na tym evencie, a to już tylko pięć dni, widzowie. I po tym całym evencie oczywiście będziemy mieli czarną dziurę, przerwę techniczną, która nas wprowadzi oczywiście do Fortnite O G dwa. I naprawdę, naprawdę kozacko, ponieważ no będzie to jeden z lepszych sezonów, ponieważ widzowie, no będzie zawierał on trzy najlepsze sezony Fortnite O G, czyli trzy pierwsze. No troszkę żałujemy, widzowie, że nie będzie Marvela, no bo Marvel był czwartym sezonem i był naprawdę, naprawdę spoko. Ale generalnie trzy pierwsze sezony były tymi jednymi z najlepszych, więc widzowie, naprawdę, naprawdę fajnie i ja na przykład się mega, mega cieszę. Także co, no myślę, że ciekawa informacja, a teraz możemy przejść do kolejnej informacji. A propos kolejnej informacji, no to Fortnite Polska na oficjalnego swojego Twittera wstawił nową zapowiedź kolejnego Fortnite'a Remix, czyli no Fortnite'a O G rozdział dwa. No i na nim widzimy po prostu Midasa. Widzimy Midasa, który będzie zremiksowany. I wygląda to naprawdę, naprawdę kozacko. No i ogólnie, no to zapowiedź za dużo nam z tego co widzę nie mówi, oprócz tego, że właśnie będą stare miejscówki, będą takie sejfy, bunkry jak były kiedyś. No i oprócz tego, no to widzimy tam w sumie Midasa i Midasa miał śniaka. No i ogólnie, no to ludzie po prostu na Twitterze dokopali się do tego, jak będzie wyglądało oficjalne zdjęcie Midasa. No i wygląda ono w następujący sposób.
I wygląda on naprawdę, naprawdę kozacko. Jednak pamiętajcie, że to jest tylko ikonka. Ale oczywiście z traileru możemy się dowiedzieć, jak wygląda on troszkę tak bardziej w grze, w sensie całą jego sylwetkę możemy podejrzeć. I no ogólnie wygląda on nieźle, naprawdę wygląda on nieźle. No i widzicie pewnie teraz mniej więcej tego właśnie Midasa, ponieważ jest on wycięty z traileru. No i naprawdę, naprawdę mi się na przykład ten skin podoba. Czy jest lepszy od poprzedniego Midasa? Nie wiem, ja bym tak nie powiedział, ale naprawdę jest to dosyć ciekawy pomysł i mi na przykład osobiście się on mega, mega podoba i naprawdę uważam, że warto po prostu sobie kupić karnecik bojowy, czy co tam widzowie chcecie, aby po prostu zdobyć tego Midasa, no bo naprawdę według mnie będzie warto, szczególnie, że jest to taka fajna pamiątka po prostu na przyszłość również, więc no fajnie, fajnie widzowie. A oprócz tego, no to jak pewnie wiecie, w Fortnite ma być Snoop Dogg. Dokładnie tak, w Fortnite ma być Snoop Dogg pod koniec tego roku. No i ogólnie jest przewidywane to, że będzie on miał swój koncert w grudniu. Dokładnie tak, więc troszeczkę trzeba będzie poczekać. I no jednak troszeczkę będzie trzeba poczekać, tak jak powiedziałem, ale będzie miał Snoop Dogg koncert w grudniu i no brzmi to co najmniej kozacko, co nie? Także naprawdę, naprawdę fajnie. Ogólnie nie znamy dokładnej daty tego koncertu niestety, a szkoda, ale ogólnie no to nie wiemy również, czy będzie on w U F N, czy po prostu będzie on na przykład w normalnej grze. Także no naprawdę, naprawdę ciekawie. I nie wiadomo właśnie, czy to będzie tak bardziej w stylu Metalliki i Karola G, czy po prostu będzie to, nie wiem, taki bardziej koncert typu Eminem Marshmello. Eminem, Marshmello i Travis w sumie. No, także no dosyć ciekawie. Ja uważam, że jest to naprawdę, naprawdę genialne i osobiście nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł zagrać w Fortnite'a skinem Snoop Dogga. No przecież brzmi to co najmniej kozacko, widzowie. Brzmi to co najmniej kozacko. No i dajcie znać w komentarzach, czy wy również nie możecie się tego doczekać, ponieważ no jest to dosyć, dosyć ciekawa opcja. A oprócz tego, widzowie, no to mamy trzy darmowe nagrody i są one ogólnie bardzo proste do zdobycia. Jest to taki pakiet Heistan. No i ogólnie wystarczy po prostu zebrać jak najwięcej punktów na odpowiedniej mapie, czyli tam chapter, chapter dwa Zone Wars. No i po prostu, no generalnie jeśli zdobędziemy te wszystkie punkty i po prostu zdobędziemy swój najwyższy poziom i zdobędziemy pięćset punktów, to będziemy mogli zostać wybranym, aby otrzymać te nagrody. No i te nagrody wyglądają tak i naprawdę, naprawdę są fajne. No i wszystko to odbywa się do dziesiątego listopada, więc macie troszkę czasu, tak ponad dwa tygodnie, żeby to wszystko po prostu zdobyć. Więc fajnie, widzowie, fajnie, że tutaj mamy takie darmowe nagrody. Jeszcze niedługo będziemy mieli również darmowe skiny w Fortnite, ale powiecie, jak to? Jak to darmowe skiny? No ogólnie, no to będziemy mieli darmowe skiny i jednak na to będzie troszkę trzeba poczekać, ponieważ będą one dopiero podczas Fortnite Festival Zimy, dokładnie tak, Fortnite Festival Zimy dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy on się pojawi, no to wtedy będziemy mieli również darmowe skiny. A dlaczego? Ponieważ zawsze, kiedy pojawiają się prezenty w Fortnite na Festiwal Zimy, to również pojawią się tam co najmniej dwa darmowe skiny. Może będzie ich więcej, może będzie ich mniej, ale na pewno będzie tam jeden przynajmniej darmowy skin, raczej będą dwa, ale czy będzie więcej, no to nie wiadomo. Ja bym celował właśnie w takie dwa darmowe skinki, co naprawdę i tak brzmi całkiem nieźle, no bo jednak są to skiny za darmo, widzowie. A oprócz tego, no to mamy już i tak mnóstwo darmowych nagród w Fortnite, więc no naprawdę, naprawdę fajnie. No i ja na przykład jestem za czasów, kiedy nie było wcale darmowych skinów w Fortnite, więc no teraz naprawdę wygląda to nieźle, widzowie, wygląda to nieźle. No i widzowie, dajcie znać w komentarzach, czy również nie możecie się doczekać na Fortnite Season O G, no bo ja na przykład osobiście się mega nie mogę doczekać i naprawdę wydaje mi się, że będzie to jeden z lepszych sezonów. Także dajcie znać w komentarzach właśnie, co o tym sądzicie i czy myślicie, że będzie to jeden z lepszych sezonów. I dajcie znać w ogóle, czy był to jeden z lepszych odcinków. Jeśli tak, no to również zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz do wejścia na mojego Instagrama Weziwek Podłoga. Oprócz tego aż siedemdziesiąt procent osób, która ogląda ten kanał, go nie subskrybuje, także zapraszam do kliknięcia w ten czerwony guzik tam na dole i do zaznaczenia dzwoneczka. Dodatkowo widzowie, każdy komentarz o treści szkoła serduszkuje, także napiszcie w komentarzu szkoła, a ja wam przypinam serduszko. No i zapraszam również do używania mojego kodu w sklepie z przedmiotami, czyli oczywiście kodu Weziv w sklepie w Fortnite. No i tak jak mówiłem, no to zapraszam na mojego Instagrama, ponieważ jeśli chcecie mieć jakąś sprawę do mnie czy coś, no to po prostu tam najszybciej wam odpowiem. Także naprawdę, naprawdę fajna opcja jest to, żeby się ze mną skontaktować. No i co? Oprócz tego widzowie, no to zapraszam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem na tym kanale, a ja się już oczywiście będę z wami żegnał, także trzymajcie się widzowie, no i cześć!